Siemanko, z tej strony Maskit. Pokażę Wam dzisiaj, jak poświęcić swoje kryptowaluty na poświęcenie PulseX. A więc jesteśmy na stronie pulsex.com, gdzie mamy informację. Zobaczmy, odświeżmy, ile osób już poświęciło. Prawie 68 milionów dolarów zostało poświęcone w ciągu zaledwie jednej doby. I co najczęściej jest poświęcane? Hex, Ethereum, Shiba nawet poszła, Crypto.com, DAI, Tether, Chainlink, Terra, Basic, masa kryptowalut, które można poświęcić. A więc jak tego dokonać? Po pierwsze, potrzebujemy założyć konto na dowolnej giełdzie kryptowalut. Może to być ZondaGlobal, to jest polska giełda, która wcześniej nazywała się BitBay. BitBay, tak. BitBay się wcześniej nazywała, teraz nazywa się ZondaGlobal. Jest Kanga Exchange, jest Bybit, jest Binance, jest Bitrue, jest BitSmart. No tych giełd jest masa, cała masa jest różnych giełd. Ja Wam pokażę na przykładzie Bybit. To jest Bybit. Giełda, na której nie trzeba wysyłać zdjęć swojego dowodu osobistego, swojego zdjęcia selfie swojego nie trzeba wysyłać, jeśli nie wypłacamy więcej niż 2 bitcoiny bodajże miesięcznie, to nie trzeba wysyłać właśnie dowodu ani profilowego swojego selfie. Wiem, że trzeba tak robić przy Binance, wiem, że trzeba przy ZondaGlobal, przy Kanga Exchange trzeba w ogóle nie trzeba nic takiego wysyłać. A więc popatrzcie, na której giełdzie sobie załóżcie konto, zarejestrujcie się po prostu. Normalna rejestracja, jakbyście zakładali konto na Facebooku czy na Twitterze, rejestracja, imię, nazwisko, dane swoje i tak dalej. I wtedy macie konto. Ja mam konto na Bybit, na Binance, na Zonda, na różnych giełdach. I więc jesteśmy na tej giełdzie i przelewamy na tą giełdę swoje środki z konta bankowego. PLN-y, euro, dolary, co tam macie. Przelewacie tutaj i wtedy możecie sobie kupić. Wchodzicie na market, na spot, przepraszam bardzo. Kupuję na przykład Ethereum. Chcę sobie kupić Ethereum. Już sobie przelałem te środki, złoty czy tam dolar. Przelałem sobie dolary czy złotówki i mogę teraz za te pieniądze sobie kupić Ethereum. Więc mogę tutaj sobie kupić szybko, czyli market. Ile tam mam środków, ile dolarów. O, ile dolarów, o. <laughs> Nawet 1 dolara tu nie ma. Wszystko w krypto. Więc tu sobie kupuję na szybko. Buy Ethereum na markecie to znaczy, że kupuję automatycznie po cenie, która tutaj jest najbliższa. A limit oznacza, że kupuję sobie, na przykład chcę sobie kupić, jak spadnie do 35 200 tysięcy. No to sobie ustawię tutaj cenę 35, ile chcę kupić.
I sobie to wisi sobie to nasze zamówienie jakby. Jak spadnie do tej ceny i kupi, to dopiero wtedy kupi i wtedy będziemy mieli po tańszej cenie. Ale nie wiadomo, czy spadnie, nie wiadomo, czy pójdzie w górę. Tak więc jeśli chcemy szybko kupić, to market, jeśli chcemy z limitem, to sobie ustawiamy limita po prostu. Za ile chcemy kupić i za jaką kwotę i tak dalej. Wtedy mamy już Ethereum kupione za te nasze złotówki czy dolary. I tutaj mamy to Ethereum w naszych asecie, czyli w naszym jakby portfelu. Tu są wszystkie kryptowaluty, które posiadamy. Kupiliśmy sobie Ethereum, tak więc wypłacamy. Withdraw to jest wypłacenie z angielskiego. Koniecznie musi być sieć ERC20, bo wysyłamy na ERC20. Ok, teraz wypłacamy, ale gdzie to wypłacamy? Oczywiście na Metamaska. Metamask to jest najprostszy portfel kryptowalut. Możemy go sobie zainstalować na komputerze i to będzie dodatek do przeglądarki. Na Brave'ie to jest tutaj ten puzzle. Już mam zainstalowanego Metamaska, to jest ten Metamask, wchodzę w niego. Wchodzicie w niego po instalacji, zakładacie konto, zapisujecie sobie na kartce te 12 słów kluczowych, bo one są konieczne, żeby odzyskać konto. Nikomu ich nie pokazujecie, to są tylko dla Was te 12 słów kluczowych przy zakładaniu konta. Trzymajcie je sobie w sekretnym miejscu, nikt nie może ich widzieć. W razie gdyby komputer zaginął, co się stało, to zawsze możecie odzyskać na innym urządzeniu dostęp do waszego portfela kryptowalut. A więc okej, możecie też na Androidzie sobie zainstalować na telefonie. A więc wchodzę w swojego Metamaska, już tu się wcześniej podawałem hasło. I na początku będziecie mieli tylko sieć, główna sieć Ethereum, na którą przesyłacie właśnie Ethereum. A więc tutaj jest, chcemy wypłacić z giełdy Ethereum. Wchodzimy na Metamaska, swojego jak już założymy. To jest nasz Metamask i kopiujemy tutaj na górze ten adres. Wklejamy go tutaj do wysyłki. Ile chcemy wysłać? Możemy wszystko all, możemy jakąś liczbę podać dostępnej. Tyle mam dostępnego Ethereum. I wysyłam, submit, wysłane, potwierdzam wysyłkę i po 15 minutach do 30 minut na moim Metamasku będą te etery. Tutaj mam zaledwie trochę etera, 26 dolarów w eterze i w heksie 220 dolarów. Ok, chciałbym to poświęcić. Ok, teraz mamy już te etery na naszym Metamasku kupione na giełdzie. Są tutaj i teraz możemy już je wysłać do poświęcenia. A więc co należy zrobić? Jesteśmy na Pulsie, na pulsex.com. Pamiętajcie, wszystkie strony muszą się zgadzać, bo dużo skamu powstaje. I tu wchodzimy w pulsex.info. I to jest ten właśnie adres tutaj, o. To jest ten adres, który zaznaczam, na który trzeba wysłać. Kopiuj. Wchodzę jeszcze raz w Metamaska. Pokażę Wam. Wyślij. Wklejamy ten adres skopiowany. Jaką kwotę chcemy wysłać? Daję maksa. 19 dolarów, bo reszta to będzie pewnie gas fee, czyli opłata transakcyjna. Daję dalej, a jak? Opłata 5,5 dolara. Jeśli wyślę teraz, to tyle zapłacę gas fee, tyle pójdzie w przelewem, reszta pójdzie przelewem, potwierdzam.
Potwierdzam. I tak dalej. I tak. Jak już potwierdzicie, zostanie to wysłane, to wzięliście udział w poświęceniu. Jest to bardzo proste, po prostu wysyłacie ze swojego MetaMaska na adres poświęcenia. Ok, a co jeśli macie inne kryptowaluty? Załóżmy, macie konto na Binance, macie tam BNB. Oczywiście z Binance Smart Chain również możecie wysłać. Tutaj na górze macie wybór sieci. Na początku nie będzie Binance Smart Chain, musicie dodać sami tą sieć. Po prostu dajecie dodaj sieć. I tu potrzebujecie danych, czyli tak. BSC add MetaMask wpisujecie w Google, czyli jak dodać sieć BSC do MetaMaska. Pierwszy link, tu jest cała instrukcja, ale zjedźmy już do danych. Tu są dane, które musicie po prostu po kolei kopiować. Nazwa sieci, network name wklejacie tu. Drugie URL, RPC wklejacie tu. I tak po kolei. Chain ID też tam kopiujecie, wklejacie. Symbol BNB też wklejacie, kopiujecie. Kopiujecie BNB Explorer, wklejacie też tu i zapisujecie OK. Po tym zabiegu macie na górze na MetaMasku. Po tym zabiegu będziecie mieli tutaj na górze wybór sieci Binance Smart Chain. Będzie po prostu sieć. I wchodzicie w tą sieć Binance Smart Chain, macie BNB i wtedy kopiujecie, wtedy na giełdzie Binance na przykład dajecie wypłać BNB, kopiujecie ten adres teraz, wklejacie na giełdzie, tak jak pokazywałem na Ethereum, i wtedy dostajecie te BNB tutaj. Jest to lepsze, bo mniejsze opłaty są na BNB. I tu również wykonujecie identyczny sposób, czyli wyślij, jeśli chcecie poświęcić te BNB. Wyślij, kopiujecie ten adres, bo jest ten sam adres do poświęcania jest na Ethereum i na BNB, na Binance Smart Chain. Kopiujecie MetaMask, wyślij, pyk, wklej, cyk. Nie mam żadnych BNB na portfelu, więc wam nie pokażę. Dajecie dalej, potwierdź, wysyłacie i wzięliście udział w poświęceniu. Co daje nam poświęcenie? Za ponad miesiąc, miesiąc, półtorej miesiąca, 2 miesiące, myślę luty, marzec, otrzymacie na swojego MetaMaska z powrotem w podzięce za to, że poświęciliście swoje kryptowaluty, otrzymacie kryptowalutę PulseX. W przeliczeniu za jednego poświęconego dolara 10 tysięcy PulseXów do 10 stycznia jest taki przelicznik, więc mamy jeszcze czas. I co z tą kryptowalutą robimy? Czyli na przykład za 100 dolarów poświęcone, za 100 dolarów poświęcone otrzymamy 100 dolarów poświęciliśmy, za każdego jest 10 tysięcy PulseXów, otrzymamy milion PulseXów. Następnie wystarczy trzymać te PulseX na swoim portfelu MetaMask przez kilka miesięcy, przez rok, przez 2 lata, ile chcecie możecie trzymać. Czym dłużej przetrzymacie, prawdopodobnie będzie wyższa cena za jednego PulseXa. Załóżmy, że po 2 latach cena PulseXa Dochodzi do 10 centów, czyli wasze 100 dolarów poświęcone rok wcześniej, po roku czasu jest warte 100 tysięcy dolarów. I podobnie, jeśli poświęciliście więcej, to identycznie wygląda sytuacja. Załóżmy, że cena dojdzie do dolara, to wtedy macie 1 000 000 dolarów. Proste, nie? Łatwy, fajny biznes. Myślę, że warto te 100 dolarów poświęcić, nawet jakby się miało nie udać coś, to trudno, spróbowaliście. 100 dolarów to jeszcze świat się nie kończy, a macie szansę fajnie zarobić w ciągu roku. Podobnie sytuacja wyglądała z Hexem. Kto poświęcił 2 lata temu Hexa, przetrzymał 2 lata, to z tych kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu dolarów poświęconych, czy kilkuset dolarów poświęconych, ludzie zgarniali miliony dolarów później, po tych 2 latach, po sprzedaniu 2 lata później. Od Was tylko zależy, ile będziecie to trzymać. Tak więc myślę, że fajna akcja, warto poświęcić. I do usłyszenia. Elo!